Kto poradzi sobie lepiej w lesie? 2, 1, dość spory bagnet.
Życzę dla Piacha jak najgorzej, oby k***a zamarzł.
I trzeci pias.
Dzięki.
O jasny chuj!
Chłopaki są podzieleni na dwa obozy i będą musieli poradzić sobie w zadaniach, które dla nich przygotowałem. Za ich wykonanie uczestnik otrzyma 100 zł, a wygrany całej konkurencji zgarnia całą pulę 1000 zł. Ale żeby nie było tak łatwo, czekają również na nich wyzwania, w których mogą zdobyć przedmioty. Te dobre, które ułatwią im zadanie, jak i te słabsze, które mogą im je nawet utrudnić.
Kondzio, wygrywasz łopatę.
Jest! Ale nie, to mi się tak przyda teraz. Dziękuję bardzo.
Ale jaką łopatę? O taką łopatę. <laughs> Ale zawsze coś, słuchaj. Lepsze to niż nic. Proszę.
Dobrze, że nie łyżka.
I Piachu dostanie łyżkę.
<laughs> Widzowie, mamy tak dużo do roboty. Zacznijmy od tego, że mamy teraz możliwość wykopania dziury do porządnego ogniska, a także możemy w końcu pozbyć się tego, co tutaj jest na podstawie naszego szałasu, więc lecimy!
Tak?
Mam twoją rzecz.
Wygrałem czy przegrałem? Wygrał.
Wygrał.
Dobra, lecimy szukać takich rzeczy naprawdę, które łatwo, łatwo się zawiną, no.
A nie możesz kawałek tego trójkąta?
Co?
Kawałek tego trójkąta, co dostałeś.
No.
Trochę go oberwać, żeby podpalić.
Dobra. Dobra. Kamerzystka da tak dobry pomysł, ta chusta trójkątna, przecież ona jest suchutka, ona się łatwo zajumie.
Ale wy wiecie, że śnieg odwadnia.
Co tam?
Śnieg odwadnia, a nie nawadnia.
Ale to woda, potem się zamieni.
Jak śnieg rozpuści się, tak odwadnia.
Jak to woda?
No odwadnia, no mówię ci!
Women.
No już od razu robotaju lepsze. Patrzcie, zarobista. A to chyba do kominka jest, by the way. O, widzowie! Święty Graal. Mamy kolejny kijek. To nam się przyda do szałasu. <laughs> Jeszcze się nie rozwalił. Jeszcze się nie rozwalił. Jest naprawdę dobrze. Ja uważam, że ja to wygram. Jestem przekonany. Z racji tego, że wygrałem już dwie konkurencje, a Piachu tylko wygrał głosowanie na Instagramie, to czuję się lepszy.
Uff. Czy uda się rozpalić pierwsze ognisko? Najpierw test, jak tu iskry idą.
Nie tak. Masz po to specjalnie te ostrze.
Nie, dobra, jest źle.
Jest! Uzbieraj. Trzymaj, układaj, układaj, układaj. Jest, udało ci się. Jak jaskiniowiec. No i ustaw to na tym, ustaw to na tym już. Butelka jak ma wodę w sobie, to się nie spali. Pierdalej.
Jest już ogień. Tylko jak to utrzymać? Za mało tekstu, że mu zbierał. Nie gadaj, że zmarnowałem tyle materiału. A może to się zacznie palić? No dobra, tam jest jeszcze ten papier i to wszystko. Dobra.
Widzowie, bo ktoś tu wyrzucił kartonik. On nam się przyda. Mam pomysł, do czego wykorzystać trytytki, a mianowicie do stelażu, a to nam się bardzo do tego przyda. Ale też pamiętajcie, żeby nie śmiecić raczej w lesie, nie wiem. Dobrze, także możemy powoli się rozbijać znowu. Po przerwie musiałem wziąć te rzeczy, bo się bałem, że ktoś mi ukradnie plecak. Nie wiem, do czego to się przyda, ale po prostu zebrałem to, żeby potem wyrzucić. Także weźmiemy sobie parę rzeczy z tego. Jest świetnie, jest świetnie po prostu. Tak mi się spodobał ten odcinek, że chyba znowu to sam zrobię, nie? Ale musicie dobrze zapłacić. Za darmo tego nie zrobię. Jurek, płać! Możemy zrobić ogrzewanie podłogowe. Bo tak wykopiemy dziurę i wiecie, żeby <laughs> dym tak leciał i będzie podgrzewał. No. Te mniejsze weźmiemy stąd. Bierzemy to tutaj. Będziemy musieli takie grube zbierać. Lecimy w teren. Hu.
Czy to wszystko się ugasiło?
Nic a nic.
Karton zaczął się dopiero tlić. Potrzymaj. Co, pomoc?
Pomoc, pomoc.
Koło ratunkowe wykorzystane?
Koło ratunkowe muszę wykorzystać.
Dobra, panie i panowie, teraz do rozpalenia ogniska na nowo. Zostawię tę kamerę.
A czy to moje zadanie się zalicza do rozpalenia ogniska? Chwilę był ogień.
To jeszcze nie jest rozpalenie ogniska. Rozpalenie ogniska to ma być palić się przez dłuższy czas. Dobra.
Jak to spaliło się już gdzieś z 5 sekund?
Więc aktualnie zebrane materiały będziemy wykorzystywać, żeby ułożyć sobie podłogę. Możemy to wypchać potem mchem. To i tak nie będzie różnicy. Natomiast no nie chcę po prostu się przeziębić jeszcze bardziej, chociaż wiem, że będę. Gada. Więc jeżeli jeszcze raz mówię, jeżeli chcecie zobaczyć, jak Jurek też bierze udział w takich konkurencjach, to zostawcie lajka. To wykorzystujemy znowu. Jest coraz lepiej, coraz lepiej to wygląda. Także zaczniemy kopać nową dziurę w ziemi. Trochę myślałem, że ta szufelka, która się okazała szufelką do kominka. Ej, co to jest?
No właśnie.
Śnieg?
Mm-mm.
Dobrze, idziemy po liście. Ale najpierw, zanim pójdziemy po liście, musimy to zabudować.
No.
Włożył jakąś zwierzynę. Dobrze, że mamy... No tak. No tak. Dobrze, jeżeli chcecie widzowie zobaczyć więcej takich typu rzeczy, stwierdziłem, że mi się to mega spodobało i jestem w tym fajnie podekscytowany.
Musisz lokować swój kanał.
Aktualnie, moim zdaniem, nadaje się do tego, jeżeli chcecie zobaczyć więcej, wbijajcie na mój kanał. Oczywiście link będziecie mieli poniżej.
Filtr mam zrobiony. To się zajmie jak raz, dwa, trzy. Damy to. Noż! Kurwa! Tak?
Nadeszło kolejne wyzwanie.
Kurcze, pieczone.
Na 3, 4 pokazujesz kamień, papier lub nożyce. 3, 4. Czyli jest remis. <laughs> Konradzie, <laughs> był remis. Jeszcze raz musisz pokazać.
Okej.
3, 4. Otrzymujesz item słabszy.
Okej.
Bo Kuba za drugim razem już pokazał papier z drugi raz.
Aha. Jak winę tu. Okej, dobra. I strugamy. Ciekawe, co tam ci robią. Pytanie, jakie jest następne wyzwanie? Bo ja sam nie wiem. A, że było coś z pompkami. Ale ja tego nie zrobię. Nie ma szans. 50 pompek? Chory chyba on jest.
No to co? Teraz zostałem bez operatora na chwilkę. I po radach od Jurka już wiem mniej więcej, jak działać. Proszę zobaczyć. Elegancka dziura. O to nam chodziło. I lecimy. Mamy coś takiego, dobra. Jeżeli chodzi o patyki, mamy. Mamy. Teraz coś naprawdę łatwo palnego. Tyle. Styknie. Idziemy odłożyć, bo ja z tym chodzić nie będę, bo potem pewnie coś się trafi dobrego, to będę tego musiał zbierać. Chill, chill, masny chill day.
Jaką wygrałeś konkurencję kamień, papier, nożyce?
Wiedziałem, że go tak rozegram.
Ty, Piachu? Jak otrzymuję w tej konkurencji dość sporo sznurków. W porównaniu do tyrtytek i sznurówki, no to nie wiem, czy wiesz, to jest linka plastikowa, a plastik jest łatwopalny.
Jestem uratowany chyba. Musiałem chwilę się skupić na nowym planie. Bo właśnie, chwilkę, wam dokładnie zaprezentuję. Dostałem linkę. Linka. Wykminiłem jedno. Bo z tym ogniskiem i roztapianiem śniegu na 100% mi nie wyjdzie. Więc aktualnie biorę tylko kubeczek. Mam kubeczek. Obok widziałem staw i ta linka posłuży mi do tego. Tu zrobię w kubeczku dziurki i będę rzucał do stawu i wodę przez to uzbieram. Poszukam czegokolwiek w lesie, żeby tam wodę zgromadzić i tą wodę przefiltruję, bo ze śniegiem na 100% jestem pewien, że to nie wyjdzie.
Tutaj mamy stawik. Polujemy na to. Proszę bardzo. Zobaczyć. Woda praktycznie pod sam korek. Teraz lecimy po filtr. Wracamy i robimy, jak to się nazywa? Filtrację wody.
Także użyjemy tej trytytki, co dostaliśmy od Jurka. Gdzie jest jak trytytka, tego nie cofniesz. Będziemy jak te. YouTube Czechów robimy. Piacha. Jak wiecie, jak... Chujuj! Jak to? Chujuj! Chujuj! No i co teraz? Kutafony. No i mamy broń. Ujuj. I tego. Do zwierzaków, nie? Także jest okej. Także widzowie, operator nie opuszcza. Podziękujcie dla pana operatora, dla pani operatorki. I co, no, widzimy się już sami niestety. Sami w dzikiej dżungli. Żaden lis mi nie podskoczy. Look at this, man. O, to jest ostre, nawet sobie weź, dotknij.
Mhm.
Wow, naprawdę ostre, rzeczywiście.
<laughs> Także ja jestem bezpieczny, czuję się bezpiecznie.
I to jest mój gotowy wynalazek. Tu od dołu jest gaza na butli. Tu wszystko jest. O kurczę. Dobra. Czyli co, będę musiał filtrować wodę z zamkniętymi oczami?
Połóż to sobie. Tak.
Filtrze się miesza. Nie! O kurwa mać! Bo cię kurwa... O! Dobra, mam coś.
Kondzie, czy wykonujesz teraz jedno z zadań, czyli jakim jest 3 minuty bodajże. Popatrz na oczy. Zdejmuj okulary
Może odłóż tę broń swoją?
i już jest ślepy. <laughs> Krecik.
Kurczę, to jest kurczę confident.
Dobra.
Oho.
To jest twoje następne 3 minuty, 3 godziny. Czas, start.
Jak 3 godziny?
3 minuty, już ruszyło.
No. Może poszukam jakichś igieł? <laughs> Albo nie, w sumie mam. Nie wiem, co ja będę robił. Co to jest?
Karton.
Karton?
Mhm.
Ale to mój?
Mhm.
O kurwa. Znaczy, przepraszam.
<laughs>
Dobra, to jest ognisko.
Mhm.
Dobrze. Także skupmy się na tym, żeby przenieść to ognisko. Dla kontentu. Nie, to nie jest ognisko, co ty mnie w chuja robisz?
Chuj, chuj! Kto idzie? Słyszałem.
On nagrywa przywitki.
Chuj, chuj. Ja się skupiam jak prawdziwy wojownik. Gdzie jest to ognisko? Tu jest ognisko. Nie! Kurwa, bo się zaraz... Co jest? A, dobra. Ta folia, co wyrzuciłem. Ej, ja się zgubiłem orientację w terenie. Gdzie ja jestem? Chuj, chuj! Kto idzie? Czuję się jak Daredevil, tylko upośledzony. Chuj, chuj, kto idzie? Chuj, chuj.
Jak się czujesz?
Kurwa, to ja taką drogę przyszedłem? Ja myślałem, że ja gdzieś tam jest.
Operator spierdala.
Także, drodzy widzowie, ja już jestem na swoim selfie sticku, jak widzicie. I co? Mogę wam jedynie powiedzieć, że zrobiłem parę wyzwanek. Mianowicie, zbudowałem szałas. <laughs> Przeszedłem 3 minuty z opaską na oczy, czyli 2 zadania na 5 już mam zrobione. Muszę tylko przefiltrować wodę i przejść 2 km w nocy. To jest bardzo łatwe do zrobienia, bo to zrobimy, bo będziemy iść właśnie po wodę do jeziora.
I proszę bardzo, jesteśmy chronieni piachem od każdej strony. W górze też by się przydała jakaś folia, ale no do folii opcji nie mamy. Więc no, myślę, że to mogę już może zostać za zaliczone. Ale aktualnie wyłazimy i dalej coś kombinujemy. Może uda mi się coś znaleźć.
Musimy szybko rozpalać ognisko. <laughs> Dobrze. Także jak widzicie, dzida nam się przydała. Chuj, chuj! Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Na tą noc mi się wydaje. Mam tu przygotowany również kartonik, który wcześniej wzięliśmy z ulicy. Pamiętajcie, nie śmiećcie. Dobrze, dobrze, jest dobrze, widzowie. Hajcuje się. Zajęło się! Zajęło się!
Wow. Masz tu ci kładę latarkę, nie?
Patrz, jak się jara! Ej, to zaliczone! Zobacz.
Tak. Teraz tylko nie możesz mu pozwolić zgasnąć.
Okej.
Ej, ślicznie.
Zajebiście to pomyślałem, nie?
No.
Kurczę, ale w ogóle ta... Bo to...
Zużyłeś wszystkie asortymenty.
Co? Nie. Jeszcze...
Masz jeszcze w razie czego, jakby ci zgasło?
Tak, mam wszystko.
To bardzo dobrze. Ej, ja już wiem chyba do kogo na noc widzowie przyjdę. <laughs> I tutaj zapraszam cię położyć się i zrobić 50 pompek.
50 pompek.
Będziesz miał dobrą rozgrzewkę.
O kurczę. Ja pierdzielę.
Dobra.
Kurwa, ja pierdolę te wyzwanie.
Za każde niezrobione wyzwanie tracicie stówę.
Kurwa, ma to stówę. Wyjebane w to mam.
Tak?
No nie chcę mi się tego robić. <laughs> Jestem zmęczony.
Powiedz ostatnie słowa do kamery jakieś.
No co, trzeba na siłownię zacząć chodzić znowu.
Co panu podać?
Dobra, nadeszło piachu finałowe zadanie. 3, 2, 1, start. 15.
Dobra, serii po 15. Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że ja.
<laughs> Jaram tak dużo, że nie wiem, co gadam. 5.
Kurwa. Powiedz mi chociaż, jeżeli Kondzio był już szybszy, to żebym tego nie robił.
20. Nie, jeszcze nie był szybszy, jeszcze...
Sporo?
Tak.
Dobra. Ile? Dwie dychy.
Jeszcze 3 dychy.
Trzy dychy, jeszcze trzy dychy do zrobienia, dwie dychy zrobione. Nie zrobię. Kurwa, no nie zrobię.
Ile zrobiłeś teraz?
2,5. Że łącznie.
No to jeszcze z 5 chociaż zrób.
Dobra. Ale już Kondzio zrobił.
Dla kontentu, dawaj.
Kondzio już zrobił w tym.
Jeszcze nie ten czas. To 2 minuty dopiero.
To dla kontentu 5.
<laughs> No dawaj, dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy. Dawaj, jeszcze dwa.
3.
2, 1. Jest. Nie dosyć, że zgarniasz taśmę szarą, czyli lepszą, to jeszcze dostajesz od niego stówkę, bo nie podjął się wyzwania.
Dobrze, także widzowie, zostawiamy na razie ognisko. Ono niech się pali, a my poszukamy większego patyka. O Jezu. Kurna! Przepraszam. Do stworzenia pochodni.
Dobra. Dzień dobry, to znowu ja. Latarką już się muszę wspomagać, bo jest po prostu zbyt kurczę ciemno. Tutaj zaprezentuję wam. Tu jest nadal ta dziura pod ognisko. Tu jest mój filtr wody. Tu cały czas woda pracuje. Wyzwanie no zaliczone. Zaliczone mam, więc teraz woda się tylko przyda po prostu na później, żeby się jakkolwiek nie odwodnić. Tu jest mój szałasik. Lisia nora tak zwana. Myślę, że będzie ok. <clears throat> No teraz to trochę zacznę chyba zbierać patyków na ognisko, żeby po prostu no już zaraz odpalać, bo jest ciemno, aby się przydało jednak troszeczkę się ogrzeć, bo tutaj już spędziliśmy trochę tych godzin. Więc no tak, będziemy lecieć aktualnie po suche rzeczy i plan jest rozpalić ognisko. Więc no, let's go!
A my przyszliśmy po tą kochaną gałązkę, która nam się bardzo mocno przyda do stworzenia pochodni. Ale zanim to, będziemy musieli jeszcze pójść po igły. Ale to wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie, no spokojnie. Jest coraz ciężej z niektórymi rzeczami ze względu na brak wody. I na niedobór żywności. No nie oszukujmy się, ale z Janem jesteśmy już znowu przy ognisku. Wszystko jest ok. No i co? Zaczniemy powoli się wybierać nad jezioro po wodę.
Dobra. Widzowie, jest przełomowy moment. Jakkolwiek jest ogień. Jest ognicho. Ciepło bije od niego. Zaraz się jeszcze tutaj bardziej porozpala. Ja podmucham. Jest tak już ciemno. O, jest. Ogień! O to chodziło. Tak jest. Mamy to.
I idziemy. Wyruszamy w podróż razem z moją dzidą. Trochę to będzie spory kawałek, jak mówiłem. Ale się przyjdziemy nad te jezioro. Dobra, mamy szansę. Mamy szansę, bo tu jest butelka. Tak! Tak! Widzowie, halne nas ratuje. Halne mocne. Nas ratuje. Dobra, jedzie ktoś. Proszę, nie wyskocz. Proszę. Błagam cię, piesku. Błagam cię, nie wyskocz. Także widzowie, idę spać. Nie wiem, o której wstanę. Wszystkie wyzwania zostały wykonane.
Napij się tej wody jeszcze.
Nie!
No musisz, dawaj, szota. Weź se kroplę z tego, o, jebnij.
Tfu.
Kroplę z tego jebnij. Ale jest czysta, a nie żółta.
Dobra widzowie, tutaj już rozpaliliśmy ognisko. Za chwilę patrzcie, jak jest ciemno. Nic, nic, a nic nie widać. Teraz jak po rozpaleniu ogniska lecę robić challenge, żeby przejść 2 kilometry. No, okazało się, chciałem zacząć drugi challenge, ostatni. Myślałem, że jest jeszcze jakaś szansa, żeby to wygrać. Niestety, no Kondzio był szybszy. Nie powiem, bo przyznam mu rację, podam mu rękę, pogratuluję. Bo co jak co, jego baza wygląda o wiele lepiej od mojej. Lepiej logistycznie to na 100% do tego podszedł. No, coś tam się przygra, czasem się przegra. A co ja dostaję? Chociaż folia to nie jest źle. No, dobra. No to lecimy szykować już chyba do spanka, nie? W takim wypadku, jak już jesteśmy we wszystkich challenge'ach.
Piachu niestety przegrał to wyzwanie. Wszystkie zadania wykonał szybciej Kondzio, a więc on dostaje karimatę i śpiwór, a Piachu dostaje folię NRC i matę do spania.
Teraz tutaj go zostawiamy. No i czeka go już tylko cała noc, więc oglądajcie, co się stanie.
Dobrze widzowie, także idę spać, jest godzina już nie wiem która. Dopiero jak wstanę, to sprawdzę. Jestem cały brudny, jestem zmęczony. No i cóż, lecimy, nie? Do zobaczenia jutro.
Dobra widzowie, tutaj właśnie dostałem matę i folię RNC, coś takiego. No przegrałem. Jest godzina aktualnie, chwilka, żeby was nie skłamać. Jest godzinka 23:08. No to tak. Lecimy teraz wszystko po prostu. Lecimy wszystko popakować to tutaj. No i powoli się rozłożę. Ognisko niestety nie przetrwało zbyt długo, ale no, lecimy. Widzowie, jest, ja już się tutaj rozłożyłem, mam na sobie folikę. Czy ona mnie grzeje? Dobra, ale jakkolwiek, no, nie wiem, czy wspomniałem, jest 10 minut po północy. Ja chyba mi już nic więcej nie zostało niż próbować iść spać.
Sprawa jest taka, że słyszałem, jak ktoś tu chodzi. Nie wiem, czy to był Piachu, czy on specjalnie, żeby mnie jaja zrobić, przyszedł, ale autentycznie słyszałem, jak ktoś przy drodze chodzi. Albo coś. Spróbuję się jeszcze na chwilę zdrzemnąć. Patrzcie, czekajcie, sprawdzę, która jest godzina. 3:20 jest. Jeszcze chwilę, ale jestem cały zmarznięty, Jezu. Dobrze, że jeszcze trochę żar z ogniska jest, ale nie będę teraz dokładał. Nie ma co dokładać. Dobra, próbuję jeszcze się chwilę zdrzemnąć, a potem kminimy, co się dzieje, nie? Bo jest za grubo, jest za grubo.
Dobra widzowie, nie wiem, która jest, ale ja już mam to, nie będę mówił, 3:29. Jest mi totalnie zimno i słyszę ciągle coś, jakby chodziło, nie wiem, czy sam się schizuję, czy cokolwiek, ale nie wiem, ja już to mam w dupie. Do trzeciej wytrzymałem, cel spełniłem. Dobra, będziemy powoli zawijać stąd. Ach.
Nie dość, że mi jest zimno, to za dużo tu się dzieje. Ja zaraz stąd wijam. Nie, ja mam to gdzieś. Ja mam autentycznie to gdzieś. Bo to już na pewno nie jest Piachu. To już na pewno nie jest Piachu. O tej godzinie? Co by debil tu robił? Dobra, zasypuję to i lecę. Pierniczę to.
Dobra, jestem. Szybki proces zbierania, bo ja już tu dłużej po prostu, no, choćbym chciał. Tutaj ja już mam dosyć. Porządeczek jest, wszystko zostało, co w strefie naturalnej ma być. A ja lecę. Dobra,
Dobra, widzowie. Ja spakowałem wszystko. Mam łopatę. <laughs> Nie mogę wam teraz jej pokazać, ale autentycznie... O, widzicie może teraz. <laughs> Muszę sobie twarz oświetlać. Muszę widzieć, gdzie ja idę. W którym kierunku. Bo będzie problem.
dobra, ja już przy samochodzie idę do nich.
Ja już się wycofuję. Nie wytrzymam dłużej w lesie. Jest 3:30 i tak nie wytrzymam dłużej. Ja już sam się chyba schizuję, jeżeli chodzi o te zwierzyny, ale nie. Totalnie chyba mi się na 15 minut omkło, przymkło, resztę to totalnie koczowanie.
Widzowie, wstałem. Jest godzina 3:40 i Piachu odpadł jako pierwszy. Pakujemy jego rzeczy. Chowaj. No i co? Będzie teraz on się usiądzie do samochodu. I czekamy, aż przyjedzie. Słabo mnie widać, aż przyjedzie Kondzio.
Mam go autentycznie dość. Jestem brudny, jestem zmęczony i marzę tylko o gorącym prysznicu i o herbatce, i o jedzeniu, i o skyrkach. Także lecimy. Jurek! Patrzcie,
Jest już godzina 4. Idziemy do domu, jest godzina 4, chyba 10. Albo 4:15, już nawet nie wiem. Dobra. Do jutra, widzowie.
Do jutra, widzowie. Trzymajcie się.